Pięknie. Super ci to idzie. A wyprostujesz nóżki? Adasiu, a wyprostujesz nóżki? Wyprostuj nogi, co? Wyprostuj nogi. Bardzo ładnie. Druga noga też. Pięknie ci to idzie, Adasiu. Adasiu, drugą nogę. O, właśnie, bardzo ładnie. No ale dalej, halo. Popatrz, ile masz rzeczy. Nawlekaj. No, nawlekaj. Z tej strony, dzióbku. O, puść. O, i teraz tutaj masz. Wszystkie rzeczy, no. Masz tu. Nie tutaj. Jeszcze ci zostało kółeczko. Popatrz, tutaj masz kółeczko. Widziałeś? Tu. No, nawlekaj. Tak, i kółko. Patrz, jakie wielkie kółko. Popatrz. Patrz, ile masz rzeczy do nawlekania. Popatrz. No, koraliki. No. No, uważaj, żeby ci się nie pogubiły.